Przedszkolny ninja.
Haroldzie, jakie są trzy zasady wszystkich ninja? Już mówię. Zasada numer 1. Ninja chroni innych przed niebezpieczeństwem.
Słucham tutaj.
A ja, to pewnie oszust! Haroldzie, podaj drugą ninja zasadę. Zasada numer 2 to ninja zawsze pomaga przyjaciołom.
O, mama zapomniała mi pokroić kanapkę.
Ja mogę ci ją pokroić!
Fuj!
Arbuz z musztardą. Nieźle.
Bardzo proszę. Jak brzmi trzecia ninja zasada? Trzecia ninja zasada to... Ninja wykonuje nawet ryzykowne misje.
Wasze przekąski!
Jestem potrzebny!
Kto doręczy budyń dzieciakom na placu zabaw?
Wykonam tę misję!
Ktoś?
Ja chcę!
Ktokolwiek?
Szefie!
Nikt z was?
Tu jestem! Jestem!
A, dobrze, Haroldzie, ale obiecaj, że zaniesiesz to jak zwyczajny dzieciak. Bez tych ninja trików.
Chętnie wykonam tę ryzykowną misję.
I znowu to robisz! Robisz z siebie ninja! Musisz przestać!
Daję słowo, szefie!
Dobrze, idź porozdawaj ten budyń.
Super! Znowu wyciągnął gong.
Uwaga! Ja, przedszkolny ninja, przebyłem wiele metrów, by rozdać wam przekąskę!
A jaką? Powiedz jaką, jaką, jaką?
Miseczkę budyniu! <laughs>
A możemy go zjeść?
Po uderzeniu w gong możecie zaczynać!
Nie! Nie!
Ktoś z was chce więcej herbatki?
Leci nasz budyń!
Uratuję go! Ekstra triki, Bet! Jesteś zupełnie jak ninja!
O, Bet nie może być ninja! Ja jestem przedszkolnym ninja!
Będziemy cię nazywać Ninja Bet!
Ha! Ninja Bet!
Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra!
Okej, stop, czekajcie! Ja jestem ninja! Ja to ninja Harold!
Ale teraz to raczej przeszło na Ninja Bet, także tego...
No jasne! Jak nie jestem ninja, to dlaczego niby mam tę opaskę ninja mistrza?
Bo to dają ją za darmo do każdej paczki płatków odlotowych chrób? Chyba każdy z nas taką ma.
Tak, patrzcie na to!
Miałem ją w kieszeni.
Ja mam trzy.
Ninja Bet! Ninja Bet! Ninja Bet!
Może mają rację. Nie potrafiłem wykonać misji. Całe życie chciałem być ninja. Jeśli nim nie jestem, to co? Kim jestem? Kim jestem? Kim jestem?
Praca na zmywaku. Skoro nie jestem ninja, może będę zmywał naczynia.
Kto zamówił cheeseburgera?
Dzień dobry. Chciałem spytać o pracę na zmywaku i...
Wow, mały! Taki gość na zmywaku? Prawdziwy z ciebie ninja! Ninja! Ninja!
To prawda! Jednak jestem ninja!
Ninja Bet! Ninja Bet! Ninja Bet! Ninja Bet!
Na dodatek jest też owocową ninja!
Hej, Bet! Złap to!
Rety, Harold! Strasznie długo siedziałeś w tej łazience.
Bet, wyzywam cię na pojedynek ninja trików! Zwycięzca będzie przedszkolnym ninja, a przegrany nie będzie!
Nie trzeba, Haroldzie, możesz sobie
A czemu nie może być was dwoje?
Bo nie! Takie są zasady i wszyscy wiedzą, że prawdziwy ninja nie nosi śmiesznego przebrania pszczoły.
Ojej, słabo.
Co? Ty właśnie powiedziałeś? Źle, że to powiedział. Miałam mu pozwolić zostać przedszkolnym ninja, ale teraz... Wyzwanie przyjęte!
Wow!
<laughs> Tak! Zrobi się mega ciekawie!
Witajcie na pierwszym wielkim pojedynku o tytuł przedszkolnego ninja.
I pewnie ostatnim
Poznajmy zawodników. Pierwsza jest Beth. 21 kg, przezwisko Ninja Beth. Już za chwilę spróbuję karate cięcia przez 3 patyczki od lodów.
Aż 3 patyczki! Wow! Czy jej rywal złamie 4?
Niedługo się przekonamy. Przeciwnikiem Beth jest Harold.
24 kilo i jedna przegrana z kurczakiem na koncie.
Właśnie czekamy na 4 patyczki od lodów. O, akurat się pojawiły.
Au! Zamrożony mózg!
Więc tę konkurencję wygrała Beth. Teraz czas na zdradzieckie pułapki na myszy.
Musicie przejść pole pełne pułapek na myszy.
Bułka z masłem!
Unikając piłek Easy.
A? Ała, ała, ja! To boli!
Tak, złapał chyba każdą pułapkę, co?
Tak, co do sztuki.
Dzięki za oczyszczenie drogi, Harold!
Nie tak miało być! Au!
To kolejne zwycięstwo Beth!
Teraz mi trochę szkoda Harolda. Może powinnam...
Beth, i tak cię pokonam! Dlatego, że jestem od ciebie lepszy pod każdym możliwym względem! A! Au!
Jednak już tak bardzo mi go nie szkoda.
Czas na finałową konkurencję w pojedynku o tytuł przedszkolnego ninja.
Tytuł przez cały czas jest do wzięcia. Do tej pory nikt nie liczył punktów, bo nie umiemy liczyć.
Tak, ten kto wygra tę konkurencję zostanie przedszkolnym ninja.
Zaczyna się od zjazdu na zjeżdżalni pełnej ognistych mrówek.
Czemu mówi się ogniste mrówki? A!
Potem przejście po drabinkach z prawdziwymi małpkami.
Oj, chyba nie są w humorze.
Nie ma sprawy!
A już myślałem, że to będzie trudne. <laughs>
Następna będzie piaskownica pełna szczypiących krabów, a potem wysmarowana masłem śliska huśtawka. Ale to jeszcze nie wszystko. Przetestujemy też umiejętności pływackie przyszłego ninja w dmuchanym basenie pełnym wygłodniałych piranii.
Hej!
A na koniec zawodnicy wykonają skok przez dziurę pełną ostrych przedmiotów. I zostanie im tylko przerwanie wstążki na mecie. Haroldzie, ty zaczynasz.
Na miejsce!
Prawdziwy ninja może zrobić wszystko, co tylko sobie postanowi.
Gotowy?
Czas pokazać im, że jestem największym ninja na całym świecie!
Start!
Nie mogę! Nie dam rady! To zbyt straszne! Boję się, nie patrzę, nie pójdę!
Harold się poddał. Beth zostaje przedszkolnym ninja.
Wygrałaś! Sprawiedliwie!
Bo wiesz, tak w sumie to ja wcale nie chcę być ninja.
Co?
Zgodziłam się na pojedynek, bo powiedziałeś, że strój pszczoły jest śmieszny.
Ja wcale tak nie myślę. Uważam, że pszczoły są super.
Naprawdę?
Oj tak! Wiedziałaś, że pszczoła z pyłkiem leci nawet 30 km na godzinę?
nawet Harold, jak zostanę przedszkolną ninja, to kto będzie przedszkolną pszczołą? Ty jesteś naszym ninja. Zawsze nim byłeś i zawsze będziesz. Piąteczka!
O, to ogień! Nie, to smoki!
Jednak wyruszył.
Nie zjedz się, nie tylko!
Ninja Harold właśnie do przodu!
Patrzcie tu, wymyśliłam coś! To moja nowa wyrzutnia piranii!
Pirania!
Nie!
Niegrzeczne, bardzo!
Wow, Bridget, jesteś jak...
O nie!
Jak ninja!
Nie!